Baron Ski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym kąciku kolekcjonera, gdzie będę Wam pokazywał, co nowego dodałem do swojej kolekcji. W poprzednich odcinkach motywem przewodnim były importy z Japonii. Pokazywałem Wam tytuły, które importowałem, e, głównie na P S jeden. Natomiast tym razem motywem przewodnim będzie uzupełnianie kolekcji gier na P S trzy. No bo muszę przyznać, że mam jeszcze spore braki, a myślę, że nadarza się ku temu dobra okazja, bo teraz właściwie jest, myślę, że jeden z najlepszych okresów do tego, żeby to robić, jako że gry na P S trzy można wyrwać naprawdę tanio na aukcjach internetowych, czy też na różnego rodzaju platformach z ogłoszeniami. E, zaczniemy jednak od, y, nowszych pozycji, a mianowicie od Kingdom Hearts trzy, czyli tytuł na P S cztery. Oczywiście ukazał się również na Xbox One. E, natomiast jest to trzecia odsłona słynnej serii, e, kooperacji Disneya i Squaresoftu, a właściwie Square obecnego. Dość kontrowersyjna pozycja, muszę powiedzieć, bo nie wszystkim przypadła do gustu. No ja postanowiłem zaryzykować, nawet nie staram się zrozumieć fabuły tej serii, bo musicie wiedzieć, że, e, na-, ukazało się po drodze tyle spin-offów. No niby seria liczy sobie trzy główne części, natomiast mamy masę spin-offów na różnego rodzaju platformy poboczne. E, trudno to wszystko jest zrozumieć, o co w ogóle w tej grze chodzi, natomiast no myślę, że kupujemy Kingdom Hearts głównie dla rozgrywki, tak mi się przynajmniej wydaje, no i po to, żeby zwiedzić, e, światy znane z bajek Disneya, czy też z filmów Disneya. No i muszę powiedzieć, że Kingdom Hearts trzy kupiłem z dużymi nadziejami, natomiast początek, y, trochę mnie rozczarował, to znaczy niestety, ale gra według mnie pozostaje mechaniką właściwie jeszcze w erze PlayStation dwa, to znaczy mamy do czynienia z ultraliniowymi poziomami, e, no i tak naprawdę niespecjalnie jest tutaj, em, jakiekolwiek wyzwanie. Myślę, że można od razu polecić grać na wyższym poziomie trudności niż normalny. Natomiast tak jak Wam wspomniałem, jestem dopiero na samym początku, więc pełnej opinii tutaj wystawiać nie będę. Natomiast sam początek skłania mnie do tego, żeby rzeczywiście uznać, że trójka no nie jest jakimś tam mega hitem, raczej dobrą, e, czy bardzo dobrą grą być może. Natomiast no trochę tej grze brakuje, myślę, że do miana mega hitu. E, niestety, mimo że sprzedała się bardzo dobrze, no to, e, dla mnie na początku jest to lekkie rozczarowanie, no ale nie będę oczywiście uprzedzał faktów, bo muszę jeszcze trochę w ten tytuł pograć. Na razie mam za sobą jakieś dwie trzy godziny, więc właściwie tylko liznąłem, e, trójkę. Zapłaciłem za nią czterdzieści siedem złotych i była to nówka w folii, e, więc myślę, że całkiem nieźle, jak za to, że nie jest to wcale tak stary tytuł, no a można go było wyrwać, myślę, że względnie tanio. Kolejna pozycja, którą będę Wam za chwilę pokazywał, to Shadow of the Tomb Raider, czyli, e, najnowsza odsłona przygód Lary Croft. Też myślę, że kontrowersyjna pozycja. Ja tutaj Wam o niej opowiadałem w recenzji blisko dwa lata temu, więc jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej, zapraszam do tamtego materiału.
Natomiast muszę powiedzieć, że skłamałbym mówiąc, że nie bawiłem się z tą grą dobrze, bo już wtedy oceniłem, oceniłem ją na osiem na dziesięć, natomiast tym razem miałem zamiar jedynie grę odpalić, żeby nagrać kilka ujęć do tego materiału, a skończyło się na tym, że ponownie przechodzę właściwie całą kampanię, więc no myślę, że Shadow of the Tomb Raider no mimo wszystko jest udaną pozycją, natomiast w skali serii, w skali tej trylogii nowoczesnej, którą tutaj oglądamy od kilku ładnych lat, no moim zdaniem jest to najsłabsza odsłona cyklu. Po więcej odsyłam Was oczywiście do pełnej recenzji, natomiast tutaj jeśli przechodziłem tą, tę grę ponownie, no to najbardziej mierziły mnie mimo wszystko bugi, które jednak dalej są obecne. To znaczy gra doczekała się oczywiście łatek, natomiast cały czas mamy do czynienia z pewnymi błędami, które myślę, że nie powinny się zdarzyć. A to czasami Lara nie wskoczy na linę tak jak powinna, a to nie złapie się jakiejś półki, mimo że wydaje się, że powinna to zrobić. No generalnie są to tego typu bugi, które nie powinny mieć miejsca, no a warto dodać, że tę część przecież tworzył zespół Ubisoft Montreal, a nie Crystal Dynamics, jak to było w przypadku poprzednich odsłon. No i niestety w pewnym sensie to czuć, to znaczy tamtejsi twórcy myślę, że na tego typu błędy by sobie nie pozwolili, no a tutaj niestety mamy do czynienia z tego typu bugami. Oczywiście gra jest jak najbardziej warta sprawdzenia, tym bardziej, że obecnie można ją kupić za naprawdę niewielkie pieniądze. Ja w te dwa lata temu grę ukończyłem, natomiast później ją mimo wszystko sprzedałem, no a teraz odkupiłem ją sobie za pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i w tym wliczone były koszty wysyłki, czyli jest to nówka w folii. Myślę, że jest to pułap, który spokojnie jest do przełknięcia. Jeśli jeszcze sobie tego tytułu nie sprawdziliście, myślę, że najwyższa pora nadrobić zaległości, bo cały czas można w niego bardzo fajnie pograć. No mi się najbardziej podobają jak zwykle grobowce, które są takimi trochę odrębnymi misjami, nie mającymi właściwie nic wspólnego z głównym wątkiem fabularnym, natomiast najczęściej właśnie tam mamy do czynienia z bardzo fajnymi zagadkami i chociażby dla tych sekcji myślę, że warto sobie Shadow of the Tomb Raider zakupić. Polecam jeszcze raz. Natomiast kolejnym tytułem, który będę Wam prezentował, jest Freestyle Metal X, czyli jeden z tytułów, w których jeździmy motorem. No i jest to jeden z tytułów z takich lat typu dwa tysiące, dwa tysiące trzy mniej więcej, gdzie ukazywało się tego mnóstwo. Mieliśmy wówczas bardzo dużą popularność różnego rodzaju gier opartych o sporty ekstremalne. No i tego typu jeżdżenie, wykonywanie questów trochę w rodzaju Tony Hawk's Pro Skater, no czy też chociażby no, zwykłych wyścigów czasami, tylko że z domieszką trików, no było masę na rynku, no i postanowiłem, że sobie zbiorę kilka z takich pozycji, bo chodzą one obecnie za nieprzyzwoicie małe pieniądze. Za Freestyle Metal X zapłaciłem dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i dołączyłem ten tytuł do innych po prostu pozycji, dzięki czemu nie płaciłem za wysyłkę. Natomiast kupiłem jeszcze oprócz Freestyle Metal X takie tytuły jak M X dwa tysiące dwa i M X Superfly, które będę Wam pokazywał w kolejnych pewnie odcinkach z cyklu Graj Tanio. Natomiast myślę, że jeśli lubicie właśnie tego typu gry, w których które są oparte na sportach ekstremalnych, na jeżdżeniu motorem, na czesaniu trików. Myślę, że warto sobie Freestyle Metal X zakupić, bo jest to, myślę, że jedna z takich najbardziej podobnych do serii Tony Hawk's Pro Skater pozycji tego typu, no bo reszta jednak najczęściej koncentruje się na zwykłym ściganiu. No a tutaj jednak mamy wykonywanie questów, podróżowanie od jednej do drugiej postaci, która wyznacza nam pewne zadania do wykonania. Także myślę, że bardzo fajny tytuł, oczywiście nie jakiś wielki hit, natomiast taka bardzo dobra pozycja, która swego czasu zbierała siódemki czy ósemki. Myślę, że warto sobie dodać ją do kolekcji za te bardzo niewielkie pieniądze, jak to obecnie można ją kupić. No i kolejny tytuł to Gran Turismo pięć Academy Edition. Zapytacie pewnie, dlaczego taki tytuł w ogóle kupuję obecnie i czy go w ogóle wcześniej nie miałem. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że kiedyś, w tych czasach, kiedy Gran Turismo pięć się ukazywało, ja jeszcze recenzowałem gry, dostawałem je od dystrybutorów, no i mam Gran Turismo pięć, natomiast w wersji promo, no a chciałem mieć po prostu normalne wydanie pudełkowe, więc postanowiłem sobie zakupić Academy Edition. Tutaj oczywiście wzięło mnie na serię Gran Turismo po tym, jak nagrywałem dla Was Gran Turismo dwa strefę retro. Tutaj, jeśli jeszcze nie oglądaliście, oczywiście zachęcam do nadrobienia zaległości. Po dwójce ogrywałem też trójkę, więc kto wie, czy nie dostarczę Wam kolejnego materiału niebawem. Natomiast postanowiłem, że sobie właśnie poodkupuję kolejne części, które albo właśnie kiedyś sprzedałem, albo mam w wersji promo. No i Gran Turismo pięć Academy Edition jest jedną z takich pozycji. Tutaj muszę Wam powiedzieć jako, jako ciekawostkę, że Gran Turismo pięć doczekało się tylu patchy, czy też łatek, jak kto woli, że w ogóle odpalenie tego tytułu to właściwie jest dzień z głowy. To znaczy, jak ja włączyłem sobie tą wersję promo, która była tak naprawdę tą gołą wersją Gran Turismo pięć bez żadnych dodatków, które później się ukazywały, no właściwie czekały mnie grube godziny czekania. Tutaj Academy Edition, które odkupiłem, no zawiera w sobie sporo z później wydawanych dodatków, natomiast i tak trzeba sporo poczekać na kolejne, na kolejne ściąganie się plików, więc przygotujcie się na sporo cierpliwości, natomiast myślę, że samej gry Wam przedstawiać nie muszę. Mimo że swego czasu Gran Turismo pięć no nie spełniło wszystkich pokładanych w niej nadziei, no to mimo wszystko jak zwykle zapewniło grywalność na długie tygodnie, no i warto oczywiście mieć ten tytuł w swojej kolekcji. Ja przynajmniej wspominam go bardzo dobrze, no i pamiętam, że mimo tego, że oczywiście nie wszystkie oczekiwania zostały spełnione, no i gra w kilku elementach zawiodła. Tutaj mam na myśli między innymi te sekcje rajdowe, które były przygotowane no bardzo na odwal się, właściwie po macoszemu. No to i tak myślę, że warto ten tytuł mieć i sprawdzić. No i jest to jeden z najlepszych tytułów do gry na kierownicy. No a muszę powiedzieć, że do PlayStation trzy mam kierownicę Driving Force G T, która między innymi była kupowana właśnie pod serię Gran Turismo. Obecnie Gran Turismo pięć chodzi za naprawdę bardzo, bardzo małe pieniądze. Ja za niego zapłaciłem piętnaście złotych.
w zestawie z innymi tytułami, żeby nie płacić za wysyłkę. No i kolejna gra na P S trzy, którą będziecie oglądać, to Infamous dwa. Gra oczywiście od studia Sucker Punch, która ukazywała się swego czasu na P S trzy, była ekskluzywem dla tej konsoli. Ja pamiętam, że mimo wszystko cieplej patrzyłem na jedynkę, to znaczy dwójka była taka trochę bardziej mroczna, trochę bardziej nastawiona na akcję, a właściwie znacznie bardziej nastawiona na akcję. No i mi to niespecjalnie przypadło do gustu. Oczywiście ogrywałem ją i przeszedłem w całości, natomiast jeśli miałbym wybierać, to myślę, że bardziej mi się podobała jedynka z tych wersji na P S trzy. Natomiast dwójka oczywiście zapewniła sporo również atrakcji, no i zapewniła przede wszystkim różnego rodzaju wielkie sceny na, no, na bardzo dużą skalę. Pamiętam, że swego czasu tytuł robił duże wrażenie na wszystkich posiadaczach PlayStation trzy. Ja Infamous dwa zakupiłem razem z Heavy Rain, czyli kolejnym ekskluzywem dla P S trzy. No i za obie pozycje zapłaciłem czterdzieści złotych plus dziesięć wysyłka. No i oczywiście Heavy Rain również, e, chciałem mieć w swojej kolekcji. Scenariusz bardzo podobny do Gran Turismo pięć, czyli miałem wprawdzie wersję promo, natomiast chciałem mieć po prostu normalną pudełkową wersję. No a jeśli, jeśli będziecie chcieli zakupić Heavy Rain w wersji polskiej, bo przecież tytuł został w całości zlokalizowany, no to chodzi on za dość wysokie pieniądze, bo najczęściej natykałem się na niego właśnie za ceny pokroju trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu złotych, natomiast tym razem z Infamous dwa udało mi się tyle zapłacić właściwie za całość, więc jestem z tego zakupu zadowolony. Co do Heavy Rain, no to muszę powiedzieć, że tym razem jak ją odpaliłem, no to niestety, ale mierziły mnie już te pewnego rodzaju czynności, które tutaj trzeba wykonywać, które właściwie w ogóle nie popychają akcji tak naprawdę do przodu, na twórcy zmuszają nas właściwie do krzątania się po domu, do sprzątania, do przygotowywania posiłków. Ja oczywiście rozumiem, że to jest pewnego rodzaju zawiązywanie akcji, natomiast po latach, no muszę powiedzieć, że jeszcze bardziej mnie to drażni niż, ym, podczas pierwszego grywania. No a sama gra oczywiście była tak skonstruowana, żeby przypaść do gustu każdemu, również casualowym graczom, bo musicie wiedzieć, że no sterowanie jest bardzo proste w swych założeniach. Opiera się właściwie na operowaniu gałkami i można również wykorzystywać do tego kontroler P S Move, czyli te słynne różdżki, e, opierając się na sterowaniu ruchowym, natomiast generalnie całość jest tak skonstruowana, żeby poradziła sobie z tą grą nawet taka osoba, która właściwie z grami w ogóle nie ma do czynienia. No i na pewno ten warunek jest tutaj spełniony. No a co do samej gry, no oczywiście warta ogrania, tym bardziej, że koncentruje się właściwie w całości na fabule, to znaczy mamy tutaj do czynienia z pewnego rodzaju kryminałem, e, w którym funkcjonuje ktoś taki jak zabójca origami, tak to się tutaj nazywa. No i oczywiście jest to gra w pewnym sensie na jeden raz, no bo jak już poznamy, kto jest tym zabójcą, ja oczywiście Wam tutaj nie zamierzam nic zdradzać, no to, y, ciężko się do tego podchodzi po raz kolejny, no bo wiemy właściwie, kto w przyszłości będzie finalnie mordercą, natomiast no, mimo wszystko, y, tytuł zdecydowanie warto grania.
i posiadania go w swojej kolekcji. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest również odświeżona wersja na PlayStation cztery, natomiast no ja mam takie zboczenie, że to co jakiś czas próbuję sobie odpalać starsze tytuły w tych wersjach oryginalnych, czyli takich jak pierwotnie one były wydawane i w jakich funkcjonowały. Lubię sobie ogrywać po prostu w oryginale pewne pozycje. No i kolejnym tego typu przykładem jest również to, że postanowiłem sobie zakupić bioshock oraz bioshock Infinite w wersji na PlayStation trzy, mimo tego, że przecież pokazywałem Wam w jednym z poprzednich odcinków Graj Tanio, że kupiłem sobie kolekcję zremasterowaną w wersji na Xboxa One, czyli mamy tam dużo wyższą rozdzielczość i oczywiście płynniejszą animację, natomiast prawda jest taka, że chciałem mieć w swoich zbiorach również te oryginalne wersje, a jako że już posiadałem bioshock dwa w wersji tak zwanej Rapture Edition, czyli jest tam taki artbook również dołączony, no to postanowiłem sobie, że odkupię również bioshock jeden, no i trójkę, no i zapłaciłem za nie za jedynkę osiemnaście złotych, za trójkę piętnaście trzydzieści. Myślę, że gier nie muszę Wam przedstawiać, jedna z najfajniejszych serii właściwie poprzedniej generacji konsol, sprzętów, no i zdecydowanie warto mieć te pozycje w swojej kolekcji. Oczywiście jeśli ma dla Was znaczenie oprawa graficzna, no to polecam zdecydować się na wersję na PlayStation cztery albo Xbox One, bo oczywiście są to wersje ładniejsze, natomiast jeśli chcielibyście mieć oryginały, no to można je obecnie wyrwać za niskie pieniądze, jak Wam postarałem się właśnie to udowodnić. No i kolejna gra jeszcze właśnie z ery P S trzy to Dead Space trzy. No tutaj muszę powiedzieć, że to jest jedna z moich ulubionych serii właśnie poprzedniej generacji konsoli. Bardzo mnie to martwi, że niestety Electronic Arts właściwie zarżnęło tę serię, to znaczy deweloper, który ją tworzył, już nie funkcjonuje obecnie. Natomiast no, trójka mimo wszystko również uważam, że była najsłabsza z całej serii, to znaczy była bardzo mocno nastawiona na akcję, a nie na horror, jak to było w przypadku jedynki czy nawet dwójki. Ja oczywiście za szczytowe osiągnięcie twórców uważam drugą część, która tak naprawdę jak dla mnie była jedną w ogóle z najlepszych gier dla PlayStation trzy czy Xboxa One. No zdecydowanie seria, którą trzeba ograć, warto mieć wszystkie części w swojej kolekcji. No i ja nie mogłem sobie odmówić oczywiście posiadania wszystkich odsłon. Zakupiłem trójkę za trzydzieści złotych, tyle za nią zapłaciłem i myślę, że to jest również niezły pułap, no bo obecnie staje się ona już coraz trudniejsza do dostania. No i w ten oto sposób dotarliśmy do końca kolejnej edycji serii Graj Tanio na moim kanale, gdzie Wam pokazywałem, co nowego dodałem do swojej kolekcji. Jak zwykle oczywiście, jeśli macie jakieś wspomnienia związane z tymi tytułami, dajcie znać w komentarzach. No a ja w kolejnych tygodniach myślę, że będę Wam dostarczał kolejne odsłony kącika kolekcjonera, bo sporo gier cały czas kupuję i myślę, że jest co pokazywać w kolejnych odcinkach. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.